Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. Świnka Peppa. Kukiełki Chloe.
Peppa i jej rodzina są w odwiedzinach u cioci i wujka Świnki i Chloe.
O, wujek Świnka pewnie jak zwykle po obiedzie utnie sobie drzemkę.
Tato Świnko, nie powinieneś mówić takich rzeczy o swoim bracie, a na pewno nie przy dzieciach.
To prawda. Wujek Świnka zawsze za dużo zjada na obiad, więc potem zasypia i głośno chrapie. O tak. E, Peppo, George, zapomnijcie, co mówiłem o wujku.
Dobrze, tato.
Peppa z rodziną dojechali do domku cioci i wujka Świnki.
Dzień dobry, wujku i ciociu Świnko.
Witajcie.
Witam wszystkich.
Witaj, starszy bracie.
Wujek Świnka jest bratem taty Świnki. Chloe jest kuzynką Peppy i George'a.
Cześć, Chloe.
Witaj, Peppo, witaj, George'u. Chcę wam coś pokazać.
Czekaj!
To jest mój nowy teatrzyk lalkowy. Mój tata go dla mnie zrobił.
Wow!
Zrobiłam już dwie kukiełki. Tę nazwałam Chloe. Halo, jestem świnka Chloe. <laughs> A to jest mój tatuś.
Wujek Świnka.
Witaj, Peppo, jestem wujek Świnka.
Chloe, czy George i ja też możemy zrobić lalki?
Tak.
Chloe maluje lalkom oczy.
Narysuję usta.
Dobrze.
Mam na imię Peppa.
George, jaką lalkę chcesz zrobić?
Dinozaur.
Dinozaura?
Głuptas George. Na każde pytanie odpowiada dinozaur.
Dobrze. Kukiełka groźny dinozaur.
Chloe robi George'owi lalkę dinozaura.
Musi mieć ostre zęby. Proszę, straszny dinozaur.
Chodźcie na obiad!
Idziemy! Po obiedzie zrobimy przedstawienie kukiełkowe.
Ciocia Świnka zrobiła na obiad spaghetti.
To spaghetti jest przepyszne.
Najlepsze na świecie.
Od razu widać, że jesteście braćmi.
Nie tylko po tym.
Co macie na myśli?
Jesteśmy kompletnie różni.
Peppa, George i ja zrobimy przedstawienie kukiełkowe.
Wspaniale! Nas też zaproście.
Do zobaczenia!
Przedstawienie? Brzmi świetnie. <laughs> Zdążę jeszcze zjeść trochę spaghetti.
Ja też mogę dokładkę?
Przedstawienie się rozpoczyna.
Witam, mam na imię Chloe.
Ja jestem Peppa.
A, dinozaur!
Witajcie.
Przerażający dinozaur!
No proszę, było świetnie.
Brawo!
Jestem wujek Świnka.
Witaj, wujku Świnko.
Witaj, Peppo.
Oho, wygląda zupełnie jak ty.
Myślę, że zrobili mi za duży brzuszek.
O, obiad mi bardzo smakował.
<laughs> Wujku Świnko, czy teraz mocno zaśniesz i będziesz głośno chrapał?
O co ci chodzi?
Tata mówi, że zawsze po obiedzie zasypiasz i głośno chrapiesz. O tak.
O!
Ohoho, wasz tata ma rację, chrapie właśnie tak.
Och, tato Świnko, nie powinieneś mówić tego o wujku Śwince.
Nie wiem, czy tata i wujek Świnka coś słyszą.
Tata Świnka i wujek zasnęli.
Od razu widać, że są braćmi. <laughs>
Co? Co się stało?
E, Co? Teatrzyk lalek już się zaczął?
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Jacek Kałucki i inni. Opracowanie wersji polskiej G M C Studio.